My way to the apartment, and that's when I found you and your stapler gun.
Dzisiaj pokazuję wam filmik o Pikachu, który jest detektywem.
Stop talking! You're a hallucination!
Jest trzydziestego pierwszego maja.
You're a hallucination. So you're a talking Pikachu with
Zapraszam do kina. Mnie tam nie będzie, sobie. Przepraszam was za to, bo ja nigdy nie byłam w kinie um, i po prostu nie wiem, co wam powiedzieć. Bo, bo ja miałam pójść na filmik Młodzi Tytani Akcja. Mama mi pozwoli. Mama mnie oszukała, że pójdziemy do kina. Oszukała mnie. To był ostatni dzień u babci i ja się tak zdenerwowałam, że nie mogę iść do kina. Kina. Więc to jest mój drugi filmik z tego dnia, bo nagrałam już jeden. I dzisiaj pokażę wam też obrazki Pikachu, bo Pikachu ja też mam, które jest przytulanką, ale nie wiem co. Po prostu jest taki dziwny, taki ma uśmieszek. Kupiła mi go mama w górach. I pokażę wam też te obrazki. Tylko muszę znaleźć gogle. Gdzie one są? Gogle nie. Słuchajcie mi się. Okej. <clears throat> Okay. Tutaj wpiszemy sobie Pikachu. O, jest Pikachu. O, i nawet to jest ten Pikachu, co będzie w kinach. Patrzcie, on jest taki fajny, słodziutki. Nawet wygląda jak prawdziwy. Nawet możemy przeczytać jego opis. Ja jestem, jestem bardzo szczęśliwa, bo już mam dwa filmiki, a to jest trzeci już. Na ekranie. De, Detektyw Pikachu. Rusz, ru, ruszają pracę nad ze, ze dobra, nie będę tego czytać. Co ze spin-offem. Do sieci trafił informacje dotyczące filmów filmowej, filmowej Francji o Pokemonach. Okazuje się, że fan, fani do, doczekają się drugiej y, odsłony filmu Pokémon Detektyw Pikachu. Ja bym bardzo chciała pojechać na ten film, ale nie mogę. Bardzo. I mój brat tak samo oglądał taki film i powiedzieli, że tam będzie Pikachu trzydziestego pierwszego maja. To ja to zapamiętałam i chciałam wam to powiedzieć, ale to było się ten tydzień temu, jak to oglądał i nie miałam jeszcze swojego kanału. Nie, to mi się pokazała reklama. A reklama? Myślałam, że ktoś ci powiedział. Okej, to była reklama. Ja też bym chciała pójść na ten film.
I to wygląda tak Pikachu. Tak Pikachu wygląda. Jak chcecie zobaczyć, tu macie jeszcze inny Pikachu. O, to oglądałam, tego nie polecam. To jest Pikachu, chodzą sobie po całym mieście. I tam są jakieś z Chin chyba to jest. Ojejku! Jaki słodziak! Jezu, jak ja lubię Pikachu czasami. Wiecie dlaczego? Bo on takie słodkie minki robi jak ta właśnie. To co to widzicie na ekranie na środku. Nie wiem, ja nie wiem co powiedzieć. Oni są tacy słodcy. Jestem sama w domu z Mateuszem, który gra na, na mamy telefonie, bo nie ma swojego. Zuzia ma swój, tylko zepsuła. I poszła na dwór z moim psem. Albo śpi ten pies. Nie wiem. Okej. O Jezu, jak ja lubię czasami. O, nawet jest obrazek, jak będzie się zaczyna. Cztery dni temu, trzy dni temu, cztery dni temu, dwa dni temu. Dobra, dwa dni temu, dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Tego. Jezu, nawet roku nie ma, daje mi przeczytać. Mm. Nawet inny.
Take two, Mark.
A nie, to jest detektyw Pikachu. Jezu! Ja lubię Pikachu. Teraz wam włączę Vito i Bellę. Jak nie, nie znacie Vito i Belli, możecie zobaczyć. Zobaczcie. Psujecie sobie malutkimi literami. Vito. I tutaj wam się wyświetla. I patrzcie, co to jest Vito. A to jest odcinek do Knesa, gdzie to był rok temu. Nie! Co wy mówicie? Ja widziałam tysiąc razy Vito twarz, a wy jeszcze jakieś głupoty tam wsadzacie. Więc przepraszam, ale naprawdę to jest głupie. Jak Vito o tym się dowie, to nie wiem, co zrobi. Zhakuje was czy coś tam. A ja nie wiem, ja bym im napisała to w komentarzach, tylko że się boję, że, że on, ten... Więc przepraszam, ale naprawdę, jak Vito się to dowie, to nie wiem. O. To też jest fajne. Trzy tygodnie temu to y, nie oglądałam do końca, ale fajne. To jest jeden miesiąc temu, to też fajne było. O Jezu, to było bardzo fajne. Czy ze, zerwiesz kiedyś z Bellą? Ale... Um, I wiecie, y, wiecie, jak oglądaliście taki quiz, co sobie robili tam, to możecie go sobie zobaczyć, tam możecie sobie coś, nie wiem, zobaczyć czy coś. Ale polecam.
Tu macie tam więcej Vito. Tu macie, bo tu tysiąc chyba odcinków jest Vito. Jezu, ja nie wiem, ile tego jest narysowane. Dobra. To też nie zwracajcie uwagi, jak mówiłam na tym moim pierwszym, tym drugim filmie. Bo ja nie wiem. O, hejka Tulenka. Ja jej dawno nie oglądam tam. Lubię ją tak troszkę. Czekajcie, zaraz przyjdę. Możecie sobie po, pooglądać ten obrazek z Bellą. Co ty chcesz? O, to jest powiedz mamie. Okej, tego, tego nie powiem. Ale to jest obrzydliwe. Poduszka się ścigała. Przepraszam za te słowa, bo ja nie wiem, co powiedzieć. O, konek, konik, konek, konek. O, czterdzieści siedem minut temu. No okej, to chyba koniec na tego odcinka. Wrzucę go teraz w karcie. A nie w karcie! Co ja mówię? W YouTubie. Bo, yy, zapiszę go sobie. I polecam niektóre rzeczy. I bajo!